Witamy w dziewięćdziesiątym ósmym odcinku Jazd Próbnych. Dziś tradycyjnie jest z Wami Marcin Wleźlak.
Oraz Łukasz Zaczyński.
To jest już przedostatni odcinek, zatem został jeszcze jeden i dzisiaj przetestujemy samochód, który jest przedłużoną wersją auta testowanego w dziewięćdziesiątym odcinku, czyli Honda Civic, czyli dzisiaj przetestujemy Honda Civic Tourer.
Tak, a jest to model, który ma sporą konkurencję, bo jest to Ford Focus, Opel Astra, Kia Ceed, Toyota Auris, Volkswagen Golf, Seat Leon oraz Skoda Octavia. Oczywiście wszystkie z tych modeli w wersji kombi. I my postaramy się porównać ten samochód i pokazać go na tle właśnie jego konkurencji i te najważniejsze wartości oraz ich cenę.
Dokładnie, no to w takim razie zapraszamy na test.
Zobaczcie.
Listen to the fever of a glitter bomb. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feet and drink a beater strong. I got a high strange feeling like a beaver bomb. Ah, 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 ah.
Honda Civic testowaliśmy już przy okazji dziewięćdziesiątego odcinka Jazd Próbnych, który możecie zobaczyć gdzieś tutaj, a chyba Marcin opiera na nim swoją nogę. Jeżeli chodzi o Honda Civic Tourer, to również pas przedni tutaj pozostał bez zmian.
Dolna linia okien idzie ku górze, aby w końcu zatrzymać się na linii poziomych świateł tylnych.
Z tyłu widzimy muskularne błotniki oraz tylną klapę taką mocno oświetloną właśnie przez te tylne lampy, które łączą się w centralnym punkcie, czyli na znaczku Hondy.
A pod znaczkiem Hondy znajdziemy tradycyjnie otwieranie bagażnika, który oczywiście w takich samochodach jest rzeczą praktycznie najważniejszą. Pierwsze, co widać na pierwszy rzut oka, to ten niski próg załadunkowy i to jest naprawdę olbrzymia zaleta.
Istotne.
Drugą sprawą, którą widać na pierwszy rzut oka, jest ta siermiężna, duża, ciężka, gruba klapa bagażnika. Jest naprawdę potężna. Na szczęście do jej obsługi służą dość wygodne rączki, więc tutaj nie ma z tym żadnego problemu. I trzecią rzeczą, najbardziej oczywistą i taka, która, taką, która powinna tu być, jest olbrzymi bagażnik. I tutaj dokładnie tak jest, bo on ma sześćset dwadzieścia cztery litry pojemności, więc czego chcieć więcej?
Tak, to jest dosyć ważne. Ale coś, co nas tutaj zaskoczyło, to jest taki duży schowek, duży, bo stusiedemnastolitrowy, do którego bez problemu zmieści się mała walizka, bądź też takie dwie, dwie i pół takiej skrzyneczki. I ten schowek został wygospodarowany dzięki temu, że sam bak paliwa został umieszczony pod przednimi fotelami. No i tutaj Hondo naprawdę gratulujemy.
Chapeau bas.
Tak, dodatkowo również, jeżeli na przykład chcemy otworzyć tylny rząd siedzeń, złożyć go i, i zmieścić coś dużego, to możemy zazwyczaj kłopotliwą e, półkę, roletę schować tutaj do e, takiego, ukryć w schowku.
Rolety, tak. Specjalnie zagospodarowanego schowka, tak.
Tak, no i to jest również bardzo, bardzo przydatne. To zrobiłeś nie najlepiej, ale, ale można to, można to zrobić lepiej troszkę. O!
No, każdy popełnia błędy.
Coś coś zacięło. Nie każdy naprawia. Ty teraz nie wsadziłeś.
Tak.
To jest trochę kłopotliwe i to zajmuje trochę czasu, ale to jest chyba tylko kwestia wprawy.
To jest tak.
Yy, trzeba po prostu mieć więcej siły, technika wkładania, ale nie widać, że coś jest nie tak.
Technika wkładania.
Tak. Naprawdę duża zaleta to jest tył tego samochodu.
A nie zapominajmy, że fotele tak jak i w normalnym Civicu, tak i tutaj można złożyć na dwa różne sposoby. Pierwszy to klasyczne składanie oparci tylnej kanapy, dzięki któremu uzyskujemy płaską podłogę oraz przestrzeń o pojemności tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem litrów. Drugi sposób to taki możliwy jedynie, gdy ma się fotele Magic Seats. Przydatne rozwiązanie. Gratulujemy pomysłu. Na sam początek usiadłem z tyłu, żeby sprawdzić, jak to jest z wygodą, z komfortem siedzenia na tylnej kanapie w Hondzie Civic Tourer. Tutaj przed nogami pasażera, przed kolanami jest właściwie tyle samo miejsca, co w hatchbacku, a to za sprawą tego, że nie wzrósł rozstaw osi, jedynie długość samego nadwozia. Nad głową mamy jakoś więcej miejsca, a to za sprawą właśnie podwyższonej linii dachu, o której już mówiliśmy też wcześniej. Tak więc myślę sobie, że wyższe osoby będą miały tutaj wygodnie i no na pewno będą mogły sobie pozwolić na komfortową przejażdżkę. Teraz się przesiądę do przodu.
Wnętrze nie zmieniło się w stosunku do testowanej przez nas wersji hatchback. Jest to ta sama wersja wyposażeniowa i niczego nowego Wam tu nie pokażemy, dlatego zapraszamy chętnych do obejrzenia testu Hondy Civic Hatchback, który leży na dłoni Łukasza. Porozmawiamy jednak o widoczności, która uległa zmianie. To, na co zwracają uwagę kierowcy, to widoczność i w teście hatchbacka zwróciliśmy uwagę na to, że jest ona tam słaba. Przez konstrukcję tylnej szyby jest ona podzielona na pół i naprawdę mało widać. Tutaj styliści takiej sztuczki nie zastosowali, jest o niebo lepiej i oprócz dość dużych lusterek, jeszcze w tym wszystkim, oprócz normalnej w końcu szyby pomoże nam kamera cofania.
Po raz kolejny chcielibyśmy zwrócić uwagę na bardzo wygodne fotele kierowcy i pasażera. Mają wyjątkowo mocne trzymanie boczne i siedzi się na nich komfortowo. Jedziemy.
A ja przypomnę, że do dyspozycji w podmasku mamy ten sam silnik co w Civicu już przez nas testowanym, czyli jeden osiem i V TEC mocy stu czterdziestu dwóch koni mechanicznych. I jeśli chcecie coś, czegoś więcej dowiedzieć, to zapraszam Was do tego testu, który Łukasz trzyma tutaj gdzieś na, na swojej ręce. A my postaram się w tym odcinku powiedzieć coś więcej o innych właściwościach jezdnych tego samochodu.
Civic Tourer względem Civica Hatchback nie tylko urósł. Oczywistym jest, że musiała zwiększyć się również jego masa oraz delikatnie zmienić się osiągi. Zawieszenie pozostawiono bez zmian, zatem znajdziecie tu kolumnę MacPhersona oraz belkę skrętną. Masa całkowita zmieniła się z tysiąca dwustu piętnastu kilogramów do tysiąca trzystu dziesięciu kilogramów, zatem jak mają się teraz osiągi oraz spalanie?
Prędkość maksymalna tego samochodu to dwieście dziesięć kilometrów na godzinę i to może być dziwne, bo jest to wartość o dwadzieścia kilometrów na godzinę większa od wersji hatchback. Yy, tak, do setki przyspieszymy w
No tak, to jest nieco dziwne.
No i właśnie tutaj przejawia się ta masa e, tego samochodu, no bo jak wiadomo Civic Tourer jest nieco cięższy od e, Civica Hatchback. E, przejawia się w ten sposób, że po prostu wartość przyspieszenia jest delikatnie większa e, od tej e, wartości przyspieszenia tego samego silnika w przypadku hatchbacka. E, a jak jest z samą ekonomią? No, wyniki spalania są tutaj raczej podobne, również różnią się one delikatnie e, od wersji hatchback, tak więc są niezauważalne, ale możecie je sobie wszystkie przeczytać tutaj gdzieś poniżej.
Układ kierowniczy nadal jest przyjemny, tak jak w hatchbacku. Auto nie wychyla się przesadnie na boki i można bez problemu pokonywać nim szybsze zakręty. Teraz ceny. Generalnie jeśli chodzi o to, na co mieliśmy zwrócić uwagę między innymi, czyli o gamę silnikową, no to tutaj w tym przypadku nie powala, bo są tu dostępne tylko dwa silniki i oprócz naszego jest jeszcze jeden sześć i D T E C o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych.
Mhm. Mhm.
Jest to silnik wysokoprężny, więc gama jest chyba najmniejsza, na pewno najmniejsza spośród wszystkich konkurentów.
Tak, a jest ich dosyć sporo. No i generalnie wiemy, że ten test nie trwał zbyt długo, ale wszystko, co moglibyście dowiedzieć się, wszystkiego, czego moglibyście dowiedzieć się więcej o Hondzie Civic z tym silnikiem, możecie dowiedzieć się z odcinka, który znajduje się pod moimi nogami. Położyłem sobie na nim nogi.
Tam jest wszystko.
Możecie tam kliknąć i no tam jest wszystko, co, co moglibyście się dowiedzieć, jak powiedziałem.
A jeśli chodzi o ceny i o, i o pojemność bagażnika też?
Um, tak. Jeżeli chodzi... Nie, pojemność bagażnika no to wcześniej była powiedziana.
Mhm.
Jeżeli chodzi o ceny, no to powiem tak. Sprawdziliśmy, wypisaliśmy sobie tutaj minimalne ceny wymienionych na początku konkurentów i stworzyliśmy taki ranking,
Od najdroższych do najtańszych.
tak, od najdroższych do najtańszych. Na pierwszym miejscu wypadł tutaj Ford Focus Kombi i Honda Civic Tourer jest tylko nieznacznie, znaczy no, jest o trzy tysiące złotych tańsza od niego.
Trzy tysiące tańsza.
Znajduje się na, no nie wiem czy chlubnym w tym, niechlubnym w tym momencie drugim miejscu.
Niechlubnym chyba. Oczywiście są to tak zwane golasy, tak? Nie porównywaliśmy wyższych opcji wyposażeniowych, bo tego się nie zawsze, nie da się to tak jeden do jednego zestawić.
Tak. Mhm. Tak, no i właśnie też nie... No, no tak, no i zatem Honda Civic Tourer jest droższa od Opla Astry Kombi, Volkswagena Golfa siedem Varianta, Aurisa Kombi, Octavii Kombi, Leona S T, czy też Kia Ceed, która w tym wypadku jest po prostu zdecydowanie najtańsza.
Najtańsze.
Startuje tutaj cena od pięćdziesięciu trzech tysięcy pięciuset złotych,
Czyli ponad dwadzieścia pięć tysięcy taniej od Forda.
kiedy to Honda Civic Tourer to siedemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset.
Jest to różnica znaczna.
No nie wiem, no ja myślę, że każdy wybierze coś dla siebie jednak.
Wybór jest duży.
Wybór jest duży. Jak widzi, jak, jak wcześniej pokazywaliśmy, to niekoniecznie jest tak, że najdroższy samochód ma największy bagażnik, bo w tym wypadku najdrożej wypada Focus Kombi, a wcale nie ma tego bagażnika największego. W tym przypadku e, największy bagażnik, największym bagażnikiem dysponuje e, Honda Civic Tourer.
Dokładnie.
W tej opcji, w tej opcji z, ze złożonym tylnym rzędem, znaczy z rozłożonym tylnym rzędem, a ze złożonym no to Octavia Kombi.
I w tej kategorii zwyciężyła.
No i tak, no i co możemy więcej powiedzieć.
To było na tyle, jeśli chodzi o, o ten test. Tak jak Łukasz wcześniej powiedział, zapraszam Was na test Hondy Civic, bo tam dowiecie się więcej, jeśli chodzi o właściwości jezdne, które tutaj są yy, raczej podobne, jak nie takie same.
Mhm. No i w takim razie dziękujemy za oglądanie, zapraszamy za tydzień na dziewięćdziesiąty dziewiąty odcinek Jazd Próbnych.
Do ostatniego w tym odcinku, w tym sezonie odcinku, tak.
No i trzymajcie się zdrowo.
Do zobaczenia, na razie.
Do zobaczenia, na razie.